Stawiam na siebie, tak? No w której rundzie nie wiem, w jaki sposób nie wiem, bo nie wiem, na co mi pozwoli przeciwnik.
Bestia.
W jaki sposób?
Druga runda no, przed czasem, ale nie wiem, czy to w parterze, czy w stójce. No to są duże chłopy. Tutaj bardziej przez doświadczenie po prostu Bestię typuję. Po prostu wydaje mi się, że no Radzikowski dopiero zobaczy to, jak to łapać ten w walce, bo w walce jest całkiem inaczej. Tu robisz dziesięć rund, a w walce po dwóch. No i tak to jest, z każdym po prostu.
Myślę, że Bestia, bo ma większe doświadczenie i już faktycznie jak u nich się ta wydolność tlenowa liczy, to większy okres w takim właśnie położeniu przepracował. Także powiedziałbym, że Bestia i myślę, że przed czasem, może w drugiej albo trzeciej rundzie, bo może już się wypompuje do tego czasu Radzikowski, ale tak jakby sercem jestem za Radzikowskim, bo pozytywny, fajny, fajny człowiek i fajnie się na niego słucha go i tak dalej, więc... Ale rozum mówi, że Bestia.
Yy, Radzik.
W jaki sposób?
Yy, knockout.
W której rundzie?
W drugiej.
Uzasadnij.
No nie, no po prostu jest większy i cięższy.
Radzik. Chociaż Bestia ma większe doświadczenie, a może Bestia? Nie no, Radzik.
Przed czasem decyzja?
Mm, nie wiem, po prostu Radzik.
Yy, Bestia, pierwsza runda knockout.
Bestia.
E, jak?
Knockout.
Dlaczego?
Bo go znokautuję. <laughs> W drugiej.
W której rundzie?
Obstawiałbym Radzikowskiego ze względu na jego tutaj żelazną dyscyplinę i charakter, którym się musiał wykazać, osiągając tak wielki sukces w innych dziedzinach sportu.
W jaki sposób?
W jaki sposób? E, decyzja sędziów.
Kurwa, no i to właśnie za Radzikiem się strasznie kumuluję. E, kibicuję Radzikowi, ale wydaje mi się, że Bestia no większe doświadczenie.
Mhm. W jaki sposób?
Myślę, że może być przemęczenie. Przemęczenie wszystkich rund i Decyzja, tak.
decyzja.
Tutaj typuję na Bestię, ale nie jestem w stu procentach pewny, powiedziałbym tak siedemdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu, z tego względu, że Bestia już walczył, Bestia jest przygotowany, Bestia jest mocny, a Radzikowski debiutuje, plus ten stres, plus te mięśnie wielkie, zobaczymy. Myślę, że Bestia dobrze się pokazał w poprzednich pojedynkach i powinien wygrać.
W jaki sposób? Na punkty czy knockout?
Nie, Nie, na pewno przed czasem, przez knockout, albo przez poddanie, ale prędzej przez knockout.